Aleksander Kowalski był człowiekiem, który rzadko zwracał na kogokolwiek uwagę poza cyframi i strategiami rynkowymi. Jako prezes i właściciel największej firmy technologicznej w Warszawie, jego życie było synonimem luksusu, ale przede wszystkim niezależności. Był obiektem westchnień niezliczonych kobiet w stolicy, lecz żadna nie zdołała uwięzić jego serca. Swój stan kawalerski celebrował jako najwyższą formę wolności, a związki traktował jako niepotrzebne obciążenie. Plotki o jego kolejnych, przelotnych romansach krążyły po biurze szybciej niż maile, ale on sam pozostawał emocjonalnie nieosiągalny, otoczony lodowatą aurą sukcesu. Jego asystentki i sekretarki, zazwyczaj młode, ambitne i wpatrzone w niego jak w obraz, szybko uczyły się, że profesjonalizm jest jedyną walutą, jaką akceptuje. Aż do momentu, gdy do biura przyszła Lena Szymańska. Lena była nowa na stanowisku sekretarki w dziale administracji. Była cicha, wyjątkowo kompetentna i, co najdziwniejsze dla Aleksandera, zdawała się być całkowicie niewzruszona jego obecnością. Jej schludne, proste ubrania, wiecznie spięte w kok włosy i skupiony wyraz twarzy sugerowały, że przyszła do pracy, a nie na casting. Kiedy Aleksander wydawał jej polecenia, Lena odpowiadała rzeczowo, z uprzejmym, ale chłodnym dystansem, nie pozwalając sobie na żaden niepotrzebny uśmiech czy zalotne spojrzenie, które tak dobrze znał od innych. Jej obojętność go intrygowała, a może nawet irytowała. Nigdy wcześniej nie spotkał kobiety, która traktowałaby go z taką neutralnością. Zbliżał się grudzień, a wraz z nim coroczne przyjęcie świąteczne firmy, wydarzenie, na które wszyscy czekali, zwłaszcza płeć piękna, licząc na choćby przelotny taniec z prezesem. Lena jak zwykle odmówiła udziału. Kiedy jej szefowa z działu, pani Zofia, zachęcała ją, Lena tylko grzecznie, ale stanowczo kręciła głową. Naprawdę nie mogę, dziękuję. Mam zobowiązania. To była jej standardowa formułka, powtarzana przy każdej próbie integracji społecznej. Firmowe lunche, drinki po pracy, nawet zwykła kawa w grupie. Zawsze miała coś, co było ważniejsze niż życie towarzyskie. Ta tajemniczość tylko podsycała plotki i ciekawość w biurze. Niektórzy szeptali, że ma drugą pracę, inni, że ukrywa jakiegoś zazdrosnego narzeczonego. Aleksander słyszał te domysły, ale sam nie potrafił jej rozszyfrować. Dla niego była zagadką w beżowej garsonce, która potrafiła w pięć minut zorganizować mu spotkanie, na które inni potrzebowaliby tygodni. Jej perfekcjonizm w pracy kontrastował z jej całkowitą izolacją poza nią, tworząc coraz większą lukę w jego zazwyczaj logicznym świecie.
Zastanawiał się, co jest powodem tej muru, który wokół siebie zbudowała. Czemu tak piękna i młoda kobieta odrzuca wszelkie formy relaksu i społeczności? Pewnego wieczoru, opuszczając biuro, po raz pierwszy przyłapał się na tym, że zamiast myśleć o jutrzejszej giełdzie, rozmyśla o Lenie i jej niewzruszonej, ale intrygującej odmowie wejścia w jego świat. To było dla niego nowe i niepokojące uczucie. Tego samego wieczoru, co jego refleksje, los postanowił uchylić rąbka tajemnicy Leny. Aleksander jechał do swojego przyjaciela Filipa, którego dom znajdował się w cichej, starszej dzielnicy Warszawy. Było już po zmroku, a światła latarni delikatnie oświetlały chodniki. Zobaczył ją. Była to Lena, jego nieprzystępna i tajemnicza sekretarka. Nie była sama. Prowadziła wózek inwalidzki. Obok niej siedział mały chłopiec, otulony kocem z lśniącymi, brązowymi oczami wpatrzonymi w niebo. Lena pochylała się nad nim z czułością, o której Aleksander nie podejrzewałby jej w biurze. Uśmiechała się do niego ciepłym, matczynym uśmiechem, który całkowicie zmienił jej surową twarz. Scena trwała zaledwie chwilę, ale wyryła się w pamięci milionera. Zaparkował samochód, ale zamiast od razu iść do Filipa, obserwował ich z daleka. Zobaczył, jak Lena z trudem, ale z determinacją wwozi wózek na podjazd małego, skromnego domu. Zrozumiał. Oto był powód jej ciągłych odmów, jej powód, dla którego zawsze miała zobowiązania. Następnego dnia Lena została wezwana do gabinetu prezesa. Aleksander, zazwyczaj rzeczowy i skupiony, wydawał się być niespokojny. Siedział za swoim ogromnym, mahoniowym biurkiem. Dzień dobry, pani Leno. Wczoraj wracałem od znajomego i widziałem panią. I chłopca, powiedział, starając się, by jego głos brzmiał neutralnie. Lena natychmiast zbladła. Wiedziała, że ten moment musiał kiedyś nadejść. Nie chciała, żeby jej życie osobiste wpływało na wizerunek w pracy, ale teraz prawda wyszła na jaw w najmniej oczekiwany sposób. Tak, panie Aleksandrze, to... to był Kuba, mój młodszy brat, odpowiedziała cicho, ale z podniesioną głową. Opowiedziała mu krótko, jak po śmierci ojca, a matka odeszła wcześniej, to ona, mając zaledwie dwadzieścia lat, przejęła pełną opiekę nad ośmioletnim Kubą, który od urodzenia zmagał się z paraplegią. Kuba ma tylko mnie. Potrzebuje ciągłej opieki, a ja nie mogę mu jej odmówić, wyjaśniła. Dlatego nie chodzę na firmowe imprezy ani spotkania. Nie mam nikogo, kto mógłby się nim zająć wieczorami, a opłacenie profesjonalnej opieki na stałe, niestety, przekracza moje możliwości finansowe. Słowa Leny płynęły prosto z serca, ale były pozbawione dramatyzmu. Wyjaśniała fakt, a nie szukała współczucia. Aleksander poczuł, jak jego lodowa skorupa pęka. Zobaczył siłę i odpowiedzialność, jakich nie spotkał u nikogo w swoim otoczeniu. Zrozumiał, dlaczego Lena była taka poważna i Skoncentrowana na jej barkach, spoczywał cały świat jej brata. Nie chodziło o to, że nie chciała się integrować. Po prostu nie mogła. To odkrycie zmieniło go. Spojrzał na Lenę nie jak na kolejną pracownicę, ale jak na młodą kobietę o ogromnym sercu i niezłomnej determinacji, która poświęciła swoje młode życie dla miłości do brata. Jej profesjonalizm i chłód nabrały zupełnie nowego, głębokiego sensu. W jego oczach pojawiła się nowa emocja, głęboka empatia i niezachwiany szacunek. Odkrycie, jakim była prawda o Kubie, działało na Aleksandera jak katalizator, przyspieszając proces, który w jego życiu nigdy nie miał prawa się wydarzyć. Proces głębokiego, osobistego zainteresowania drugą osobą. Zmiana w jego postawie wobec Leny była subtelna, ale wyczuwalna. Skończyły się krótkie, rzeczowe komunikaty. Zaczęły się chwile zatrzymania, dodatkowe pytania, które wykraczały poza ramy pracy. Początkowo Aleksander maskował to zainteresowanie troską o jej efektywność. Czy ma pani wystarczająco dużo czasu na sen, pani Leno? Obawiam się, że przepracowanie obniży jakość pani raportów. Lena, zdziwiona nagłą zmianą tonu, odpowiadała z rezerwą. Stopniowo jednak te rozmowy stały się bardziej naturalne. W ciągu kolejnych tygodni Aleksander zaczął szukać pretekstów, by zatrzymać ją w swoim gabinecie. Nie były to już tylko instrukcje, ale rozmowy o książkach, o muzyce, o cichych zakątkach Warszawy. Odkrył, że Lena ma błyskotliwy umysł, cięte poczucie humoru i potrafi prowadzić dyskusje na tematy, o których jego dotychczasowe znajome nie miały pojęcia. Czasem po omówieniu pilnych spraw wtrącał pytanie o Kubę. Jak się czuje chłopiec? Czy potrzebuje pani może jakiegoś specjalistycznego sprzętu, który moglibyśmy pomóc zorganizować? Lena, choć dumna, powoli przyzwyczajała się do tej nowej życzliwości. Czuła, że jego współczucie jest autentyczne, a szacunek, jakim ją darzył, był szczery. To naturalne zbliżenie, napędzane wspólnym tematem, szybko przerodziło się w coś głębszego. Aleksander po raz pierwszy w życiu czuł się z kimś swobodnie i lekko. Lena była dla niego odświeżającą odmianą od płytkości, którą spotykał na co dzień w swoim środowisku. Jej determinacja, jej odpowiedzialność i brak jakiejkolwiek próby wykorzystania jego pozycji, by poprawić swoją sytuację, sprawiały, że czuł do niej narastający podziw. Zaczęło rodzić się nieśmiałe, ale silne uczucie, którego nie potrafił nazwać. Fascynacja przerodziła się w coś na kształt ukrytego, romantycznego oczarowania. Patrzył na jej skupioną twarz i widział nie tylko sekretarkę, ale kobietę, która niosła na ramionach ogromny ciężar z niezwykłą gracją. W biurze plotki eksplodowały z podwojoną siłą. Sekretarki, które od lat bezskutecznie polowały na prezesa, nie mogły uwierzyć w to, co widzą. Zauważały przedłużające się wizyty Leny w gabinecie Aleksandera. Widziały, jak on uśmiecha się do niej w sposób, w jaki nie uśmiechał się do nikogo innego, a przede wszystkim czuły jego zmianę. Co on w niej widzi? Jest taka szara i cicha, szeptały zazdrosne koleżanki, wpatrując się w nią z mieszaniną pogardy i strachu. Lena, mimo że nie dbała o plotki, odczuwała na sobie ciężar ich zazdrosnych spojrzeń. Jednak świadomość, że jedyny mężczyzna, który kiedykolwiek widział jej prawdziwe życie i nie uciekł, teraz poświęcał jej czas i uwagę, dawała jej siłę, by znosić biurowe intrygi. Ta nowa, niespodziewana przyjaźń była dla niej światełkiem w tunelu jej odpowiedzialności. Gdy do corocznego przyjęcia świątecznego zostało zaledwie kilka dni, atmosfera w firmie osiągnęła punkt wrzenia. Był to kulminacyjny moment towarzyski, a Lena, zgodnie z tradycją, po raz kolejny grzecznie odmówiła. Panie Aleksandrze, naprawdę doceniam zaproszenie, ale jak zawsze nie mogę zostawić Kuby samego. Opiekunka na jeden wieczór to za duży wydatek, a poza tym nikt obcy nie wejdzie do mojego domu od tak, powiedziała, a w jej głosie pobrzmiewała rezygnacja. Aleksander, który spodziewał się tej odpowiedzi, poczuł tym razem ukłucie zawodu. Zdał sobie sprawę, jak bardzo chciałby zobaczyć ją w innym otoczeniu, rozluźnioną i uśmiechniętą, a nie tylko skupioną na pracy i obowiązkach. Chciał jej dać tę jedną noc wolności, na którą tak bardzo zasługiwała. Postanowił, że to on przełamie ten mur. W jego głowie narodził się szalony, ale doskonale zorganizowany plan, godny milionera, który nie przyjmuje odmowy. Po pierwsze, skontaktował się z najbardziej ekskluzywną agencją opiekunek w Warszawie, podając surowe kryteria. Absolutna dyskrecja, referencje z najwyższej półki, wieloletnie doświadczenie w opiece nad dziećmi z niepełnosprawnościami oraz, co najważniejsze, ciepłe podejście. Zarezerwował kobietę na całą noc. Po drugie, wezwał do siebie zaufaną stylistkę. Opisał jej Lenę i jej subtelny styl, dając jej carte blanche na wybór wieczorowej kreacji. Musi być elegancka, ale nie krzykliwa. Taka, by poczuła się jak królowa, ale by to pasowało do jej skromnej natury, instruował. Stylistka, przyzwyczajona do kaprysów bogatych, była zaintrygowana tym nietypowym zamówieniem. Tego wieczoru Aleksander opuścił biuro nie jak zwykle, jadąc prosto do swojego apartamentu, ale zabierając ze sobą specjalne, dyskretnie zapakowane pudełko.
W środku spoczywała sukienka w kolorze głębokiego szmaragdu, idealnie pasująca do koloru jej oczu, z delikatnym, lejącym się materiałem, a także eleganckie szpilki i kopertówka. Był zdenerwowany. Ten gest był bardziej intymny niż wszystkie jego dotychczasowe, przelotne relacje razem wzięte. Nie chodziło o pieniądze, ale o to, że wkładał w to całe swoje serce, łamiąc własne zasady. Nie kupił jej prezentu. Kupił jej szansę, upewnił się, że opiekunka pani Elżbieta przybędzie do domu Leny z lekkim wyprzedzeniem. Następnie wsiadł do samochodu i ruszył w stronę skromnej dzielnicy, w której mieszkała Lena. Ubrany w szyty na miarę smoking, wyruszał nie na imprezę firmową, ale na najważniejsze, osobiste spotkanie w swoim życiu. Wiedział, że ryzykuje jej gniew, ale czuł, że musi to zrobić. Musiał pokazać jej, że widzi jej poświęcenie i że nadszedł czas, by na jedną noc zrzuciła z siebie ciężar odpowiedzialności. Czuł, że ta noc może zmienić wszystko. Jego serce, które przez lata pozostawało obojętne, teraz biło szybciej na myśl o minie, a jaką Lena zrobi, gdy otworzy drzwi. Aleksander zaparkował swój luksusowy, czarny samochód przed skromnym domem Leny. Jego obecność w tym miejscu, w eleganckim smokingu i z tajemniczym pudełkiem, wydawała się absurdalna i całkowicie nie na miejscu. Gdy podszedł do furtki, serce biło mu mocno. Wziął głęboki oddech i zadzwonił. Po chwili drzwi otworzyły się, a w progu stanęła Lena. Jej zmęczona, codzienna twarz wyrażała czyste zdziwienie, gdy zobaczyła swojego szefa, milionera ubranego jak na galę. Panie Aleksandrze, co pan tu robi? Zapytała cicho, zupełnie zbita z tropu. Aleksander uśmiechnął się, a ten uśmiech był ciepły i szczery. Nie był to ten korporacyjny, którym obdarzał klientów. Pani Leno, powiedział mi pan, że nie może pani iść na przyjęcie. Postanowiłem usunąć tę przeszkodę, powiedział, wręczając jej pudełko. To jest sukienka. A w środku, w salonie czeka już pani Elżbieta, certyfikowana opiekunka, która zajmie się Kubą tej nocy. Ma najwyższe referencje. Nie może pani odmówić. Poświęciła pani temu chłopcu wszystko. Zasługuje pani na to, by się choć raz oderwać. Lena była oszołomiona. Łzy napłynęły jej do oczu. Nikt nigdy nie zrobił dla niej niczego tak wielkiego i osobistego. Nie chodziło o wartość materialną, ale o sam gest. Fakt, że pomyślał o jej bracie i o jej potrzebie odpoczynku. Ja, ja nie wiem, co powiedzieć, panie Aleksandrze. Jestem panu tak bardzo wdzięczna, ale... Zaczęła, próbując znaleźć powód do odmowy. Zanim zdążyła dokończyć, on delikatnie, ale stanowczo skinął głową.
Żadnych wymówek. Czas się ubierać. Zaprosi mnie pani do środka. Muszę się przywitać z moim nowym znajomym. Oszołomiona Lena wpuściła go. W salonie Aleksander poznał Kubę, ośmioletniego, promiennego chłopca, który, mimo fizycznych ograniczeń, emanował inteligencją i ciekawością. Chłopiec leżał na kanapie, rozmawiając z ciepłą i profesjonalną panią Elżbietą. Aleksander usiadł obok Kuby i natychmiast znaleźli wspólny język. Rozmawiali o astronomii, ulubionej pasji chłopca. Cierpliwość i naturalna czułość, z jaką Aleksander rozmawiał z bratem Leny, wzruszyły ją do głębi. Widząc tę interakcję, uświadomiła sobie, że ten chłodny, zamożny mężczyzna, którego widywała codziennie, ma duszę. W pośpiechu udała się do swojego pokoju, aby się przygotować. Obserwując, jak dżentelmen w smokingu śmieje się z jej bratem, Aleksander zrozumiał, że Lena nie jest tylko siłą i odpowiedzialnością. Jest opiekunką cudu. Jego podziw zamienił się w coś na kształt najgłębszego uczucia, jakie kiedykolwiek przeżył. Zdał sobie sprawę, że to, co czuje, to coś więcej niż zauroczenie. Gdy Lena wyszła z pokoju, Aleksander wstrzymał oddech. Sukienka w kolorze szmaragdu opływała jej sylwetkę z godnością i klasą. Jej włosy, zazwyczaj spięte w surowy kok, teraz opadały miękkimi falami, a delikatny makijaż podkreślał hipnotyzujący odcień jej oczu. Wyglądała nie jak cicha sekretarka, ale jak królowa. „Pani Leno, jest pani olśniewająca”, szepnął, czując, że jego starannie zbudowany mur obojętności wali się z hukiem. Jej piękno, zwykle ukryte za obowiązkami, teraz świeciło pełnym blaskiem. Pożegnali Kubę, zapewniając go, że pani Elżbieta ma wszystko, czego potrzeba, i ruszyli w drogę. Napięcie, które czuł Aleksander w drodze, zniknęło, zastąpione poczuciem dumy i niezwykłej intymności. Trzymał Lenę za ramię, czując jej delikatną, ale zdecydowaną obecność. Gdy weszli do luksusowej sali balowej, w której odbywało się przyjęcie firmowe, gwar rozmów natychmiast ucichł. Wszystkie oczy, od stażystów po dyrektorów, były wpatrzone w parę wchodzącą na salę. Szok był absolutny. Milioner, najbardziej pożądany kawaler w firmie, mężczyzna, który nigdy nie przyprowadzał na imprezy towarzyszki, a na pewno nie angażował się publicznie, wszedł z Leną Szymańską, skromną i cichą sekretarką. Biurowe intrygantki, ubrane w drogie, ale mniej eleganckie kreacje, patrzyły z otwartymi ustami. Lena, choć onieśmielona tak nagłym centrum uwagi, trzymała się prosto, czerpiąc siłę z pewnej ręki Aleksandera spoczywającej na jej plecach. Reszta wieczoru upłynęła jak w bajce. Aleksander nie odstępował jej na krok. Usiedli razem przy stole, rozmawiając z naturalną swobodą, jakiej nigdy nie czuł w towarzystwie.
Tańczyli, a w ramionach Aleksandera Lena poczuła, jak napięcie ostatnich lat opuszcza jej ciało. Po raz pierwszy od śmierci ojca, a może nawet dłużej, pozwoliła sobie po prostu być młodą kobietą, która się bawi. Śmiała się. Jej śmiech, cichy i melodyjny, był dla Aleksandera najpiękniejszą muzyką. Patrząc na nią, zapomniał o swojej firmie, o giełdzie, o luksusie. Liczyła się tylko ona i jej ulga. Później, gdy wracali do domu, Lena patrzyła przez okno. Dziękuję. To była najmilsza noc, jaką miałam od bardzo dawna. Zapomniałam, jak to jest, szepnęła. Aleksander zatrzymał samochód przed jej domem. Nie pocałował jej. Po prostu patrzył na nią z głęboką czułością. To ja dziękuję. Miałem okazję poznać panią Lenę, a nie tylko panią sekretarkę, powiedział. Odprowadził ją do drzwi i upewnił się, że Kuba i pani Elżbieta mają się dobrze. Wracając do domu, zdał sobie sprawę, że tej nocy, wśród setek ludzi, czuł się, jakby był z nią sam. Jego dotychczasowe życie wydawało mu się puste. Aleksander spędził bezsenną noc. Po powrocie do swojego luksusowego, ale nagle pustego apartamentu, nie mógł przestać myśleć o Lenie. Obrazy z przyjęcia, jej rozpromieniony uśmiech na parkiecie, głębia szmaragdowych oczu, poczucie jej dłoni na swojej przeplatały się z obrazem Kuby, tego bystrego, pogodnego chłopca i skromnego, ale zadbanego domu. Aleksander, który całe życie uważał się za odpornego na głębokie uczucia, teraz stanął przed faktem, że jest całkowicie i niezaprzeczalnie oczarowany, a być może zakochany. Wcześniej jego relacje były proste: atrakcja, przelotna namiętność, a potem uprzejme pożegnanie. Nie było komplikacji, nie było oczekiwań. Lena była ucieleśnieniem komplikacji, odpowiedzialności i, co najważniejsze, autentyczności. Jej życie nie było pustą pogonią za luksusem i próżnością, którą widział u większości kobiet w swoim kręgu. Wręcz przeciwnie, było wypełnione walką, poświęceniem i bezwarunkową miłością. Była zdeterminowana, wiedziała, czego chce od życia, zapewnić bezpieczeństwo bratu i walczyła o to każdego dnia, nie szukając drogi na skróty. Ta głęboka postawa moralna, ta wewnętrzna siła sprawiły, że każda inna kobieta, którą znał, wydawała mu się nagle płytka i pozbawiona treści. To uczucie było dla niego zupełnie nowe i niepokojące. Nie chciał go. Wolność była jego mantrą, a miłość wydawała mu się klatką. Jednak kiedy myślał o Lenie, nie czuł uwięzienia, ale zaskakujące pragnienie bycia lepszym, bycia jej wartym. Chciał być częścią jej życia, nie tylko prezesem, ale kimś, kto może ulżyć jej w ciężarze. Chciał poznać Kubę lepiej, słuchać o gwiazdach, których chłopiec był tak ciekawy. Następny dzień w biurze był dziwny.
Aleksander, który zazwyczaj w pełni koncentrował się na pracy, co chwilę szukał wzrokiem Leny. Kiedy weszła do jego gabinetu, atmosfera była naelektryzowana. Nie musieli już udawać, że ich zbliżenie jest czysto zawodowe. Pani Leno, chciałbym panią jeszcze raz przeprosić, jeśli wczoraj panią zaskoczyłem, zaczął. Nie ma za co, panie Aleksandrze, przerwała mu, a jej oczy błyszczały. To był najpiękniejszy prezent, jaki mogłam dostać. Pan naprawdę widzi mnie. To proste stwierdzenie było dla niego potężniejsze niż deklaracja miłości. W tym momencie oboje zrozumieli, że ich relacja wkroczyła na nowy, nieodwracalny etap. Aleksander, milioner, który nigdy nie chciał się wiązać, zdał sobie sprawę, że znalazł to, czego szukał podświadomie przez całe życie. Prawdziwą głębię i sens. Po przyjęciu świątecznym plotki w biurze osiągnęły apogeum. Lena, zawsze cicha i niezauważana, nagle stała się głównym tematem. Zazdrosne sekretarki, zwłaszcza Monika i Zofia, które uważały, że mają większe prawo do uwagi prezesa, zaczęły otwarcie okazywać jej niechęć. Szeptały o jej skromnym pochodzeniu, o dziwnym bracie, a nawet sugerowały, że wykorzystuje chorobę Kuby, by zmanipulować Aleksandera. Ich zazdrość objawiała się drobnymi, złośliwymi aktami sabotażu, ukrywaniem ważnych dokumentów, przekazywaniem niepełnych informacji, a nawet głośnym komentowaniem jej prostych ubrań, gdy przechodziła obok Lena, z natury cicha, ale niezwykle silna, nie dała się sprowokować. Czuła ból tych słów, ale świadomość, że robi to dla Kuby i że Aleksander jest po jej stronie, dawała jej niewzruszoną równowagę. Nie wdawała się w kłótnie, ani nie odpowiadała złośliwością. Po prostu kontynuowała swoją pracę z jeszcze większą precyzją. Udowadniając swój profesjonalizm, Aleksander jednak nie pozostał obojętny. Zmiana w jego życiu uczuciowym zaostrzyła jego zmysły na niesprawiedliwość. Widział, jak źle traktowana jest Lena i postanowił działać. Jego wsparcie było subtelne, ale publiczne i zdecydowane. Na przykład podczas cotygodniowego spotkania zarządu publicznie pochwalił jeden z raportów przygotowanych przez Lenę, pomijając całkowicie Zofię, jej bezpośrednią przełożoną, i podkreślając, że takiej dbałości o szczegóły oczekuje od każdego pracownika. Następnie ku osłupieniu wszystkich poprosił Lenę o osobiste przygotowanie mu kawy, co było gestem, który w firmie oznaczał najwyższe zaufanie i intymność. W innej sytuacji, kiedy Monika usiłowała publicznie podważyć jej kompetencje, Aleksander wezwał obie do swojego gabinetu. Nie podniósł głosu, ale jego zimne, stalowe oczy wystarczyły.
Pani Moniko, w mojej firmie cenię profesjonalizm i wzajemny szacunek. Jeśli ma pani problem z koleżanką z pracy, proszę się skupić na swoich obowiązkach. Pani Lena jest cenionym członkiem zespołu, a jej życie prywatne nie jest tematem do dyskusji. To jest moje pierwsze i ostatnie ostrzeżenie, powiedział tonem, który nie pozostawiał złudzeń. Ten publiczny akt obrony i faworyzowania, choć podsycał dalsze plotki, ugruntował pozycję Leny i pokazał wszystkim, że jest nietykalna. Dla Leny te momenty były dowodem, że Aleksander jest nie tylko oczarowany, ale naprawdę zaangażowany. Jego gotowość do postawienia jej ponad biurową hierarchią i chronienia jej przed zazdrością była dla niej cenniejsza niż wszystkie jego miliony. Ich zbliżenie stało się faktem, akceptowanym, choć z niechęcią, przez resztę firmy. W tamtych trudnych chwilach ich więź umocniła się i przeszła z etapu zauroczenia do etapu głębokiego, emocjonalnego partnerstwa. Miesiące minęły, a związek Aleksandera i Leny rozkwitał z siłą i głębią, których on nigdy by się po sobie nie spodziewał. Randki odbywały się często w domu Leny, gdzie Aleksander spędzał czas, pomagając jej w organizacji opieki nad Kubą, a przede wszystkim spędzając czas z chłopcem. Stał się dla Kuby swego rodzaju starszym bratem, ucząc go szachów i opowiadając o swojej pracy, zyskując tym samym bezwarunkową akceptację i miłość małego, mądrego człowieka. Lena widziała, jak ten niegdyś chłodny milioner zmienia się w czułego i odpowiedzialnego mężczyznę, który naturalnie wkomponowuje się w ich mały, skomplikowany świat. Pewnego wiosennego popołudnia siedzieli we troje w salonie, oglądając film, gdy Aleksander, z dłońmi splecionymi z dłońmi Leny, poczuł nagłą, silną pewność. Zdał sobie sprawę, że to nie jest tylko Lena, którą kocha. Kocha całą ich historię, łącznie z odpowiedzialnością i Kubą. Po raz pierwszy w życiu poczuł, że ta klatka miłości jest w rzeczywistości najpiękniejszym, najbardziej bezpiecznym domem, Leno, powiedział, a jego głos był poważny i drżący od emocji. Odkąd cię spotkałem, moje życie przestało być pustą powłoką. Nauczyłaś mnie, czym jest prawdziwa siła i prawdziwa miłość. Wiem, że to dużo do powiedzenia, ale kocham cię. I kocham to, co robisz dla Kuby. Kocham jego samego. Nie chcę już żyć bez was. Chcę być twoim mężem i tatą dla Kuby. Jeśli mi pozwolicie. Lena, z oczami pełnymi łez szczęścia, nie potrafiła znaleźć słów. Po prostu uścisnęła jego dłoń mocno. Kuba, który najwyraźniej słyszał wszystko, uśmiechnął się szeroko.
Oznacza to, że będziesz mi kupować wszystkie książki o astronomii. Wujku Aleksandrze? Zapytał z figlarnym błyskiem wokół. Ta naturalność i akceptacja były dla Aleksandera najpiękniejszą odpowiedzią. Aleksander i Lena pobrali się w kameralnym gronie, z Kubą jako honorowym świadkiem. Historia sekretarki i milionera, która wstrząsnęła Warszawą, zakończyła się pięknym początkiem. Aleksander, który kiedyś cenił sobie wolność ponad wszystko, odnalazł ją paradoksalnie w zobowiązaniu. Użył swoich zasobów nie do kupowania kolejnych luksusów, ale do stworzenia domu dla swojej nowej rodziny. Zapewnił Kubie najlepszą opiekę i edukację, ale nie dał to, czego potrzebowała najbardziej – bezpieczeństwo, miłość i wreszcie kogoś, z kim mogła dzielić swój wielki ciężar. W końcu w miłości i wspólnym życiu znaleźli piękną, niepowtarzalną rodzinę.